Właśnie jestem po lekcji angielskiego, ponieważ na co dzień zajmuję się nauczaniem języka angielskiego i może to taką też dam przy okazji tego reklamę, że uczę osoby dorosłe przeważnie, zgłaszają się do mnie osoby dorosłe, żeby poprawić swój angielski, żeby gdzieś tam mieć tą płynność w konwersacji, w umiejętność używania języka angielskiego, właśnie przeważnie w konwersacji, w mowie, ale nie tylko, uczymy się też gramatyki i innych rzeczy. W każdym razie nie będę dużo o tym mówił, ale z racji tego, że uczę języka angielskiego, to też korzystam z takiej fajnej książeczki, gdzie korzystamy sobie z tekstów zawartych w tej książeczce. Dzisiaj z jedną osobą przerabialiśmy jeden z tekstów. Książeczka jest o tyle ciekawa, że dosyć życiowe takie zawiera teksty i są bohaterowie w tej książeczce i oni tam gdzieś tam o tych bohaterach właśnie są te teksty. Jednym z bohaterów w tej książeczce sobie właśnie ją oglądam, kartkuję, żeby znaleźć dokładnie, bo chcę wam zacytować pewien fragment, który mi posłuży jako punkt do pewnych rozważań. Chcę wam to przetłumaczyć z angielskiego, bo ten tekst jest po angielsku i powiedzieć kilka słów. Okej. Spróbuję to tak na bieżąco szybko przetłumaczyć. Luigi Bargini jest Włochem. Luigi Bargini czuje, że praca jego życia jest ukończona. On zdecydował, że w następną niedzielę pójdzie na mszę i złoży dzięki Bogu za to, że jego marzenia się spełniły. On czuje się mimo to nieco winny, ponieważ nie był na mszy prawdopodobnie od 20 lat. Ale jego żona chodziła przez ten czas co tydzień i z pewnością ona rozmawiała z Bogiem dużo na temat Luigiego i rodziny. Bóg musi lubić Luigiego, ponieważ on teraz zamknął najważniejszy interes, biznesowy deal, interes jego życia. On także widzi, jak jego syn Roberto W pierwszym swoim zleceniu dla firmy, dla której pracuje, odniósł sukces. Jego córka także wyjdzie za mąż. Okej, i tam teraz dalej w tym tekście on idzie. Można powiedzieć, że jest taki moment, gdzie on sobie tak siedzi w fotelu, ubrany w garnitur, bo to jest mężczyzna, który jest oczywiście postać fikcyjna, ale fajnie opisana w tej książce. Śledzimy jego losy. On sobie siedzi teraz w fotelu, bo jest mała taka ilustracja, siedzi sobie w fotelu z kieliszkiem czerwonego wina, ubrany w garnitur. To jest biznesmen, człowiek biznesu, ma dużą fabrykę, która teraz jego firma podpisała kontrakt na dostawę siedzeń samochodowych dla Mercedesa i najważniejszy biznes deal w jego życiu. Jego syn pracuje dla fajnej firmy, odniósł sukces w jakimś tam zleceniu, jego córka ma wyjść za mąż. I teraz on sobie tak siedzi i rozmyśla o swoim życiu, o tym, co udało mu się dokonać w ciągu tego życia. I wygląda na to, że wszystko idzie gładko. Wygląda na to, że zabezpieczył przyszłość dla swoich dzieci. Wygląda na to, że jego firma świetnie sobie radzi i coraz lepiej sobie radzi i będzie za rok numer 1 w swojej branży w całej Europie. I zwróćcie uwagę na to, co na początku tego tekstu jest napisane, że jego refleksja po tym wszystkim gdzieś tam sobie siedzi i myśli, chyba pójdę na mszę podziękować Bogu za to, że moje marzenia się spełniły, tak? Mój syn skończył dopiero co uniwersytet, idzie na tam z wyróżnieniem, skończył 2 kierunki w ogóle i tak dalej. Świetną pracę dostał jako inżynier, konsultant, jego córka jest menadżerem w jego firmie, bardzo dobrze prowadzi firmę, teraz znalazła mężczyznę swojego życia, zamierzają się pobrać. Kontrakt biznesowy, największy w historii firmy, który zaowocuje 32% wzrostem sprzedaży. Więc wszystko wspaniale. I teraz jego marzenia się spełniły, tak? I tam jest jeszcze zdanie, że his life's work is completed, czyli coś takiego, że jego praca jego życia jest wykonana. Tak się czuje. I biorąc to wszystko pod uwagę, myśli sobie tak, pójdę na mszę podziękować Bogu, że moje marzenia się spełniają, spełniły, spełniają, że wszystko idzie tak dobrze. Ale mówi, czuję się trochę winnym, bo od 20 lat nie byłem na mszy, nie?
Czyli można powiedzieć taki człowiek, który jest wierzący, jak to mówią, ale nie praktykujący, nie? Bo jego myśli poszły gdzieś do Boga, w jakimś sensie poszły te myśli jego do Boga podczas rozważań nad tym swoim życiem, gdzie jako 27-letni młody mężczyzna założył firmę, która w ciągu ilu lat? W ciągu 25 lat stała się numer 1 jakimś tam wytwórcą w całej Europie, w branży. Ogromny sukces. I myśli sobie... I więc jego myśli gdzieś podczas tych wszystkich rozważań powędrowały ku Bogu też, nie? To jest ciekawe. W tej książeczce notabene nie ma zazwyczaj mowy o duchowości, o Bogu. Przeważnie gdzieś tam nie jest to w ogóle wspominane w tej książce. Raz tylko w tej książce w jednym miejscu jest mowa o protestantach, ale to gdy jest mowa o człowieku w tej książeczce, który ma jeden inny z bohaterów, Japończyk, dostał zadanie, by pojechać, przeprowadzić się wraz z rodziną do Stanów Zjednoczonych, gdzie Honda otwiera nową fabrykę, więc jest mowa o stanie Louisiana, gdzie powiedziana krótka historia tego stanu Louisiany, gdzie francuscy protestanci, którzy uciekali przed prześladowaniami, osiedlili się tam w Stanach Zjednoczonych, czy w Ameryce, nie, bo wtedy nie wiem, czy to były czasy już, że były Stany Zjednoczone, ale w Ameryce i oni tam jakoś jest. Ten Japończyk czyta sobie historię stanu Louisiana w encyklopedii, bo nie wiedział za bardzo nic o tym miejscu, gdzie mają się z rodziną przesiedlić. W każdym razie raz tylko o protestantach jest tam wspomniane. A tak o duchowości w ogóle, o Bogu nigdzie, tylko w tym jednym tekście tutaj ten Luigi, może zważywszy na to, że jest Włochem. Wiemy, że Włosi, Włochy to jest, można powiedzieć, Watykan mieści się na terenie Włoch i papiestwo, i katolicyzm i tak dalej, więc Włosi też są krajem, w którym katolicyzm dość mocno stoi. Więc to tak też może trochę stereotypowo, ale jego myśli w każdym razie, chociażby to było jakieś wychowanie takie kulturowe, chociażby to było jakaś tradycja, to jego myśli wędrują ku Bogu i sobie myśli, że chce podziękować Bogu za to, co się dzieje w jego życiu, co się dokonało. I dalej jest napisane, więc taki wierzący, ale nie praktykujący, bo wiemy, że chyba od 20 lat nie był na mszy, czyli prawdopodobnie w wieku 30 lat gdzieś przestał gdzieś chodzić na mszę.
Ale gdzieś chyba nie przestał wierzyć, więc jego myśli powędrowały ku Bogu. Pójdzie, podziękuje ku Bogu i pomyślał sobie tak. Dalej jest napisane, że God must have liked Luigi, tak? Because i tak dalej. Tu jest napisane, Bóg musi lubić Luigi'ego, tak sobie myśli, bo Bóg musi mnie lubić, bo udało mi się taki niesamowity sukces odnieść i tak wszystko w moim życiu się dobrze układa. Bóg musi mnie lubić, nie? I o tyle jest to ciekawe, że oczywiście dla mnie jako wierzącego, dla mnie jako ucznia Jezusa i dla osoby, która też zna Biblię i czytam ją i jestem w relacji z Bogiem i rozumiem jakby przez Słowo Boże, z którego się nauczyłem, o co chodzi w relacji o co chodzi w relacji człowieka do Boga, o co chodzi w Starym Przymierzu, o co chodzi w Nowym Przymierzu, o co w tym wszystkim chodzi. Tego się dowiedziałem z Biblii. I dla mnie zwróciłem na to uwagę, że w tej książce coś takiego jest napisane. I co dla mnie jest ciekawe, że o tyle jest to ciekawe, dlatego o tym mówię, że wydaje mi się, że to ten Luigi, on, można powiedzieć, reprezentuje wielu, wielu ludzi religijnych, takich wielu ludzi, których możemy spotkać nie tylko we Włoszech, ale też w Polsce. On akurat tu jest 50-letnim człowiekiem. Ale myślę wielu takich ludzi w Polsce, którzy określają się po pierwsze wierzący, ale nie praktykujący, a po drugie, mówię głównie o katolikach, a po drugie, bo też jest ta kultura katolicka u nas tak samo jak we Włoszech, a po drugie jest tam właśnie napisane, Bóg musi lubić Luigi'ego, tak sobie myśli ten Luigi, Bóg mnie musi lubić, bo wszystko idzie super. Czyli to są myśli takie osoby, która właśnie niewiele wie o Bogu, nie? Niewiele o Bogu wie. Czyli jego myśl jest taka, rzeczy mi się układają w życiu, rzeczy idą do przodu, są pieniądze, firma idzie, tyle potrafiłem, udało mi się dokonać, mam pieniądze, jestem bogatym człowiekiem, tak? Żyję na wysokim standardzie, luksusowym, jeżdżę luksusowym autem, w domu luksusowym mieszkam i tak dalej. Jest to taki człowiek, który ma pieniądze, który odniósł sukces finansowy, który jest właścicielem dużej fabryki. I myśli sobie właśnie w ten sposób, że chyba Bóg mnie musi lubić. I to zdradza, że o Bogu niewiele wie, nie? Bo jego myśl jest taka, skoro mi idzie dobrze, no to Bóg mnie chyba lubi, nie? Nie choruję, wszystko jest w porządku, moje dzieci mają też dobre życie, Bóg mnie chyba lubi, nie? Na tej zasadzie.
I w ten sposób może myśleć jedynie osoba, która o Bogu niewiele wie albo prawie nic nie wie o Bogu, nie? Bóg mnie chyba lubi, bo wszystko idzie dobrze. Dlaczego tak mówię, że osoba, która nic nie wie o Bogu? No bo wiemy chociażby z nauki Pisma Świętego, że Jezus swoim uczniom obiecywał prześladowania. Mówi, że wśród prześladowań, owszem, będziecie mogli obfitować, będą takie okresy, czy nie jest powiedziane, że musicie być biedni, ale czekają was trudności, prześladowania związane z waszą wiarą we mnie, ponieważ świat mnie nienawidzi, tak? I świat jest w mocy złego ducha i ten system świata jest taki, że po prostu zwalcza ludzi, którzy we mnie wierzą, moich uczniów, więc czekają was prześladowania i one często może być to związane z tym, że będzie wam trudno, będzie wam ciężko i nie będziecie mogli odnieść tak sukcesu jak ludzie ze świata. Także wiem dobrze, że ktoś, kto wie, jaka jest nauka Biblii, wie, że nie zawsze wyznacznikiem tego, że w Nowym Przymierzu, w przymierzu przez krew JEZUSA Chrystusa, w przymierzu nowym, które Jezus Chrystus zawarł, poprzez śmierć swoją na krzyżu, przelaną swoją krew, wiemy, że w Nowym Przymierzu zupełnie inne zasady, można powiedzieć w cudzysłowie zasady są tego, w jaki sposób wygląda ta relacja człowieka do Boga. Przychodzimy do Boga w Nowym Przymierzu poprzez JEZUSA Chrystusa, który wydał siebie samego za grzechy świata i musimy przyjść najpierw do Jezusa po przebaczenie grzechów, musimy uwierzyć w Niego, o to, że On oddał za nas życie i że w Jego krwi mamy odpuszczenie wszystkich grzechów, wszystkich przeszłych grzechów, które żeśmy dokonali. I możemy być oczyszczeni z tych grzechów i możemy mieć przystęp do Ojca. Też przez JEZUSA Chrystusa otrzymujemy dar Ducha Świętego, który nas prowadzi w nowym życiu, w wolności od grzechu. I też Duch Święty nas prowadzi. I w ten sposób mamy relację z Bogiem Ojcem poprzez, przychodząc do Jezusa, w Duchu Świętym mamy tą relację, poprzez Ducha, przez którego komunikujemy się z Bogiem. Ducha Świętego. Czyli wraz z przymierzem Jezusa Chrystusa, które Jezus Chrystus zawarł, wraz z Nowym Przymierzem, tak jak mówił, to jest nowe przymierze w mojej krwi.
Mamy przystęp do Boga oparty na pewnych zasadach, nie? Ale kiedyś, można powiedzieć wcześniej, było poprzednie przymierze, tak zwane Stare Przymierze. Ono było z narodem żydowskim. Bóg wybrał sobie pewnego człowieka, z którego wywiódł cały później naród, który z Abrahama powstał naród żydowski, Izrael i Bóg z tym narodem wyprowadził ten naród z Egiptu i zawarł z nim przymierze. Dał im przykazania poprzez Mojżesza i zawarł przymierze z całym narodem, nie? Z Izraelem. I to było to stare przymierze. I wtedy inne były zasady w tym starym przymierzu. Jeszcze nie było nowego przymierza. Jeszcze inne narody nie miały przymierza z Bogiem. Moglibyśmy je nazwać pogańskimi narodami, czciły innych bogów. I nie miały przymierza z Bogiem. Ludzie wtedy nie mogli przyjść do Boga, Izraelici, tak po prostu poprzez Jezusa Chrystusa, tylko przychodzili inaczej do Boga. Było stare przymierze. Przychodzili do Boga poprzez kapłanów. I zasadniczo nie było takiego poznania Boga jak dzisiaj, poprzez Ducha Świętego. Nie było takiego poznania Boga. Większe poznanie Boga mieli tylko prorocy, na których spoczywał Duch Święty, który mi objawiał rzeczy o Bogu. Ale taki przeciętny Izraelita, przeciętny, który był owszem w przymierzu z Bogiem jako członek narodu wybranego przez Boga, ale przeciętny taki człowiek nie miał aż takiego poznania Boga, nie? I prawa Bożego. No oczywiście znali prawo Boże, ale nie znali Boga w tym sensie, tak jak jest to możliwe w tym przymierzu nowym teraz przez zawartym przez Jezusa, poznanie Boga poprzez Ducha Świętego, który mieszka w wierzących, który był obiecany i zostaje dany wierzącym. Kiedyś tak nie było, ludzie nie mieli takiej wiedzy, nie znali Boga w ten sposób, można powiedzieć doświadczalnie, nie znali Go w ten sposób, ponieważ było to inne przymierze i przychodzili do Boga poprzez kapłanów. Przychodzili do Boga poprzez kapłanów, którzy za nich sprawowali te czynności święte, czynności kapłańskie, czynności liturgiczne i tak dalej. Kapłan przychodził do Boga, reprezentując ludzi, reprezentując lud. Było wielu kapłanów ustanowionych w Izraelu. Sprawowali służbę Bożą. Człowiek przychodził do takiego kapłana i poprzez kapłana, kapłan był pośrednikiem do Boga. I przypomina mi to trochę właśnie taki człowiek, ten Luigi, jako człowiek takiego starego przymierza, który nie znał Boga, i który musiał przyjść, z jakiegoś powodu przychodził do kapłana, tak jak teraz do kapłana katolickiego się przychodzi po to, by on pośredniczył w drodze do Boga, tak? On składa ofiarę na ołtarzu, ten kapłan katolicki, on się modli za wiernych zasadniczo, on odprawia te wszystkie rzeczy w imieniu wiernych przed Bogiem. I taki Luigi nie wie nic o Bogu, bo też nie musi zbyt wiele wiedzieć, on po prostu pójdzie w niedzielę na mszę, mimo że dawno nie był, ale pójdzie podziękować Bogu i zrobi to w ten sposób, że prawdopodobnie zaniesie tam jakieś pieniądze i tymi pieniędzmi podziękuje Bogu za to, że coś się w jego życiu wydarzyło. Te pieniądze przekaże tam na świątynię kościelną, na budynek kościelny i albo kapłanowi, albo zamówi jakąś mszę, czy coś w tym rodzaju. Tak sądzę. W ten sposób widzi jedyny sposób, żeby w ten sposób to zrobić, tak? I w Starym Przymierzu Żydzi tak samo robili. Były ofiary tak samo dziękczynne, nie? Były ofiary dziękczynne, były różne rodzaje ofiary, ofiara za grzech. Każda ofiara była jakieś zwierzę, które tam było zabijane na ołtarzu i kupowane przez tego, który chciał tam tą ofiarę, żeby ten kapłan za niego złożył i były różne intencje tak samo. Izraelici przychodzili, czy to była ofiara za grzech popełnił ten Izraelita, przychodził do kapłana, żeby Bóg przebaczył mu ten grzech. Czy to było dziękczynne tak samo, że po prostu za coś chciał podziękować Bogu, coś się tam wydarzyło pomyślnego w jego życiu, chciał podziękować Bogu za błogosławieństwo, które się wydarzyło w jego życiu, no to szedł i skupował i tą ofiarę, to zwierzę zanosił i ten kapłan składał to zwierzę, części tego zwierzęcia. Kapłan spożywał, część spożywano na takiej też uczcie, po prostu część z tego zwierzęcia przygotowywano i jedzono tam też w pewnych miejscach wyznaczonych. Tak to wyglądało. Taki był system. Były tu ofiary i czy to były przebłagalne, czy to były dziękczynne, czy to były innego rodzaju oczyszczenia ofiary był też, tak? Były też, więc tych ofiar było dużo. Więc ten Luigi przypomina mi taką osobę, która ma mentalność Starego Przymierza, ale przypomina też wielu katolików dzisiejszych, nie tylko we Włoszech mówię, ale i w Polsce, którzy wierzący, niepraktykujący, w Boga wierzę w sensie, że Bóg jest, ale nie za bardzo wiem, o co chodzi w tej całej wierze. Na zgromadzenia jakieś tam nie chodzę, na mszę nie chodzę, No i tak ja mam pojęcie, że jak coś mi się powodzi w życiu, to chyba Bóg mi błogosławi, a jak coś mi się nie powodzi, choruję, to może Bóg jest na mnie zły i tak dalej. Czyli nie rozumiem jakby Bożych dróg w ogóle, tak? Dlatego, że nie mam Ducha Świętego. Nigdy nie wszedłem w przymierze z Bogiem poprzez Pana Jezusa Chrystusa. To tak jakby ci ludzie, taki Luigi, można powiedzieć, taki on ignoruje to, że zasady się zmieniły, tak? Już nie ma starego przymierza, jest nowe przymierze. Tak? Jest nowe przymierze. W Biblii jest nowa, nowa część. Nie kończy się na starym przymierzu, ale jest nowa część w Biblii, jest nowe przymierze, jest napisane i tam się zaczyna Ewangelia o Jezusie Chrystusie. Czyli, że Bóg zesłał swojego Syna, żeby w Nim mieć przebłaganie grzechu, żeby w Nim mieć przebaczenie grzechów, żeby przyjść do Niego raz na zawsze po przebaczenie grzechów i żeby móc Boga poznać poprzez Ducha Świętego. Żeby przyjść po przebaczenie grzechów, żeby dać się ochrzcić świadomie i otrzymać dar Ducha Świętego. Wtedy człowiek zaczyna nowe życie i zaczyna poznawać Boga, bo Bóg przez Ducha Świętego zaczyna do niego mówić. Też czyta Biblię. Taki człowiek chce czytać Biblię, bo ludzie, którzy nie znają Boga, nie chcą czytać Biblii, nie chcą czytać Biblii, nie chcą Boga poznać przez Biblię. Wiedzą, że będą musieli coś w życiu zmienić, a nie chcą tego zmieniać, tak? Chcą pozostać w nieświadomości, chcą pozostać po prostu w ignorancji odnośnie rzeczy Bożych. Tak jak Luigi, tak? Tak jak Luigi. Idzie mi dobrze w życiu, więc chyba mi Bóg błogosławi. Idzie mi źle, więc pewnie Bóg ma coś do mnie i pewnie Bóg się na mnie gniewa i tak dalej. Totalna nieznajomość dróg Bożych Boga. A przecież Bóg objawił w Jezusie Chrystusie siebie, tak? Siebie objawił w Jezusie Chrystusie i można Go poznać. Także dość myślę taka ciekawa postać o tyle, że takich właśnie Luigich jest w Polsce całą masę ludzi, którzy tak jakby żyli w Starym Przymierzu i nie wiedzieli, że nastąpiło nowe przymierze, że przez Chrystusa. Jest to dla nich w jakiś sposób ukryta prawda, mimo że widzą Jezusa na krzyżu, na każdym, że tak powiem, kościele czy świątyni bazylice, to jednak jest to dla nich w jakiś sposób zasłonięte, dlatego że nigdy nie przyjdą osobiście do Boga na tyle szczerze, by rzeczywiście zapragnąć relacji z Bogiem, z Duchem Świętym. Jest to przykre z jednej strony, ale z drugiej strony pokazuje mi to też oczywiście, że trzeba mówić, Trzeba mówić proste rzeczy, uświadamiać ludzi, ponieważ mimo tego, że widzą Jezusa na każdym krzyżu, w Polsce, w wielu, wielu miejscach, przed wieloma świątyniami, to nie dochodzi do nich ta prawda o Ewangelii, o dobrej nowinie przez Chrystusa i o Nowym Przymierzu. Wielu jest po prostu w ignorancji, w niewiedzy, już z jakiego powodu, czy to ze swojej winy, po części ze swojej winy, po części z winy systemu religijnego, w którym są. Ale trzeba mówić, trzeba po prostu informować i niekiedy wystarczy powiedzieć, jak się rzeczy mają i po prostu dać pewne informacje, po prostu, których brakuje, by taki człowiek przyszedł prawdziwie do Jezusa po przebaczenie grzechów.